No, Kuba się wypowiada, bo triggerowało go to. Ja powiedziałem, że ma kij w dupie, a teraz luzaka udaje. Albo że on się nigdy nie czepiał, albo że nigdy nie było zaczepek. No kurwa, Kuba, wy przez 6 godzin z Remkiem i to jeszcze wczoraj, sam Remek. Cały czas, cały czas śmiechowali się po prostu do rozpuku.
Czas teraz zajebać bardziej jakiś gówno content. Idę podobijać krypki kledem. Dymy, dymy, dymy!
Ale dymy. Dobra, to ja sobie teraz idę podobijać krypki. Kuba, dlaczego cię to striggerowało? Dlaczego? Skoro cały czas się dziwisz, że mnie coś triggeruje. Kuba mówi tutaj pół roku znajomości, był takim ziomkiem i tak dalej. Ja to podzielę na dwa etapy, bo był pierwszy bootcamp, był drugi bootcamp, pierwszy quali i quali numer 2. I Kuba mówi tutaj, że ja przez cały czas byłem dla niego takim ziomkiem. No nie, Kuba, bo jak ja wchodziłem do waszej drużynki, to byłem na przełomie 16-17 lat, latałem z ikonką mymą przed permabanem i dla mnie to było coś, gram z Kubonem. I ja też, wiesz, ani nie poznałem tej sceny, ani nie miałem was jeszcze za takich ziomków, że wiesz, można sobie poklepać po ramieniu i tak dalej. No byłem dzieciaczkiem. I Kuba na początku strasznie mi walił konia, lirycznie. Rozumiecie, Xayoo, no robisz zajebiste to, robisz zajebiste to, robisz zajebiste to. No to ja w końcu mówię, kurczę Kuba, to może zrobimy coś razem. Nie, nie. Spierdalaj. Dosłownie, spierdalaj. Albo spierdalaj Xayoo, no tak for fun, no powiedzmy sobie szczerze. No to nie było pewnie spierdalaj Xayoo, ty kurwa jebana. No ale Kuba się zawsze naburmusza. Ja się pytałem, ty to może zrobimy coś razem, Kuba, nie chcesz? Nie, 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 nie. Gościu, w ten teren nie wchodź, to jest moja hermetyczna, streamerska kariera. Na pewno było duo, wtedy nawet Kuba nie pozwolił mi nawet swojego fanpage'a wrzucić na Twitcha, ale to nie o to chodzi.
Ej Kuba, zrobimy sobie zdjęcia bez koszulki? Mówię nie. I się, kurwa, potrafi się o to prosić parę godzin.
Nie wiem, dla mnie to było tak, że bez spinki. 3 razy się zapytałem Kubona, mówił nie, no dobra, no to totalnie odpuściłem ten temat. Ja po prostu musiałem, no nie wiem, może musiałem zostać utemperowany wtedy. Myślałem, że może Kuba mi pomoże, coś ten, no nie. No to spoko, ja odpuściłem ten temat. I no nie możesz mówić, że przez całą znajomość byliśmy takimi ziomkami, bo rzeczywiście Kuba był bardzo w porządku, okej? Pierwsze quali, do tego, do LCS-ów, ja tam zjebałem, ja grałem kurwa zestresowany w chuj, to był mój pierwszy duży LAN. O stawkę, Kuba zachował się bardzo fajnie. No ale nieważne, to jest ten pierwszy bootcamp, nie? Ziomki, ziomki, zbijają piątki i tyle, no. Tak to wyglądało. A drugi bootcamp to już było zupełnie kurwa co innego. To już był czas, kiedy ja się z tym zapoznałem. Ja już siedziałem w tej drużynie, ja już ich znałem, ja już wiedziałem, jacy oni są. No i Kuba, no nie powiesz mi, że na drugim bootcampie to byliśmy takimi ziomkami. Po prostu. Z czasem różnice charakterów poszły tyle, że ja stwierdziłem, że Kubon jest naburmuszony, spięty, a że ja lubię być taki, wiecie, no ala trochę luźny, ala coś tam. No to się nie dogadywaliśmy, no i tyle.
Xayoo i TakeFun grali, byliśmy na bootcampie, grali chyba po 3-4 soloki dziennie.
Sytuacja w Reason Gaming na tamten moment wyglądała tak, że pół roku, jako chłopak, który se grał dla beki i dla beki, nagle zaczął grać i przez kurwa 10 godzin dziennie grałem, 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 aż byłem kurwa tym już znużony. Na bootcampie grałem mniej, to prawda. Poza tym powiem wam tak, poprosiłem Kubona, żeby nie streamował na bootcampie, bo ja kurwa się nie mogę skupić, albo nie wiem, albo właśnie chcę się pośmiać czy coś. Nie zrobił tego. Powiedział, no zajmij się tam sobą, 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 no wiecie, no spoko. My bad, że się nie mogłem skupić, ale też no, grałem 4 gierki dziennie. <laughs> Tak kurczę wyglądało to wszystko od początku, od początku mojej gry w League of Legends, że ja grałem kurwa dziennie 4-5 gierek. Mimo że, jak rozmawiałem z Vegim zresztą, jak w sumie większość uważała, quali drugie do LCS-ów zagrałem najlepiej. Na tych bootcampach się czasami nie dało wysiedzieć, jak nie wiem, ktoś się nie chciał odzywać do tej kwana, bo kurwa jednego screama nam zjebał. XD. No, przeszkadzała mi atmosfera w tamtej drużynie w chuj. Jak się komuś dostawało, to się dostawało mi, mimo że nie underperformowałem wcale, jak to kurwa Kuba mówi, no ale dobra, luz.
No i oczywiście kto musiał powiedzieć do widzenia? No nie Libi, który był cichy, miał wywiad, nie Pawko, który miał wyjebany. Tylko ja musiałem powiedzieć.
Wtedy gadał ze mną Libik, Libik mnie zaprosił na TeamSpeaka i z Libikiem gadałem. Wy mieliście pomutowane majki i nawet słowa kurwa nie powiedzieliście. Libik był osobą, która zawsze załatwiała takie sprawy, bo Libik jest osobą, która ma jeden ton. Na Libika się nie da po prostu wkurwić, nie da się przekrzykiwać, więc Libik powiedział, no Marcin, będziemy grali scrimy tutaj z kim innym. Ja powiedziałem, dobra, spoko i powiedziałem, to ja sobie idę coś zjeść XD i wyszedłem. Bo ja już byłem skończony, jeżeli chodzi o tą drużynę, nie chciało mi się tam siedzieć. Tak to wyglądało.
To Marcin mówi, że brał mnie za totalnego debila idiotę i tylko się ze mną kumplował, bo ja miałem dużo lajków na fanpage'u i streamowałem.
Wiecie, jest taki ziomek, z którym idziecie na browara czy na ławeczkę i mówicie, dupa mnie wkurwia, ojciec mnie wkurwia, matka mnie wkurwia, szkoła mnie wkurwia. To nie działa na zasadzie myślę tak, ale tego nie powiem, bo coś. Nie, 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 to nie działa w ten sposób. Jest po prostu takie coś, że gadałem z Jokizem i mówiłem, kurwa, wiesz co, Libik 2 godziny potrafi czytać książki motywacyjne, ja się o niego martwię, że kurwa wieczorem go na linię w łazience zobaczę. Wiesz co, kurwa, no Take Fan underperformuje, gra jakimiś gównopikami, obraża się i tak dalej. No Kubon, coś tam, coś tam. Kurwa, nawet nie pamiętam, co powiedziałem. Ani ja Kubie nie zrobiłem źle, ani on nie zrobił źle, ani ja nie miałem z niego korzyści, ani on nie miał ze mnie korzyści. Wyjebane, rozeszło się. Mieliśmy inne charaktery i to nie trwało 6 miesięcy.
A Majkucz siedzi po 5 godzin na YouTubie i analizuje najnowsze trendy, żeby powiedzieć to, co się najbardziej gimbusom podoba.
Połowa moich... Ha, połowa. Kurwa, tak mi się rzuciło. Nawet bym powiedział, że wszystkie. Memiki czy nie memiki były kurwa wzięte na streamach. Dokładnie tak, na streamach. Wchodziłem, polecane Klaudusiek. Kto to jest kurwa Klaudusiek? Oglądam z widzami, wiem, kto to jest Klaudusiek. <laughs> Jeżeli chcesz już analizować cokolwiek, YouTube'a czy to, co się dzieje, naprawdę nie trzeba na to 5 godzin. Ja się tym interesuję trochę. Śledzę kurwa nowinki, są kanały, które się tym zajmują. Nie trzeba 5 godzin siedzieć na YouTubie.
To się czemu streamuje po 40 godzin, a nie 100? Jak tak kocha widzów, bo kurwa analizuje to gówno.
W maju przestreamowałem 188 godzin. Ty przestreamowałeś 141. Co analizowałeś? Kuba, co analizowałeś? Kuba, zobacz. Co analizowałeś, Kuba? Jakieś trendy, nowinki? A, pewnie jakieś dramy. To co, już wiesz, że jeża podpalili? Wojna w gimnazjum.
Marcin nie potrafił wczoraj złożyć normalnie zdania. Był dwugodzinny wywód o Arquelu.
Są sytuacje, które ci się przypominają po chwili. No trzeba o nich pomyśleć, kurwa. Tak jak opowiadasz komuś historię swojego życia. No, na przykład, nie wiem, no grałem w Reason, później w Gambit, później, no w tej hiszpańskiej drużynie. A. Grałem jeszcze tutaj, no, w IHG. No to jest kurwa dokładnie to samo. Czasem się trzeba zastanowić nad tym, co się mówi. Bardzo mało wyniosłeś z tego. Bardzo mało, Kuba, z tego wyniosłeś, jeżeli twierdzisz, że to był dwugodzinny wywód o Arquelu.
Więc to jest osoba, która wkłada pracę to, co robi. Nie powiem, że nie, wkłada w chuj pracy.
Nie. <laughs> No nie, no kurwa. Ja odpalam streama, sobie ziomek i potem liczę se zielone i jadę kurwa, co przyjdzie do głowy, co zaproponują widzowie, co można zrobić. Ja pierdolę. W żaden sposób nie przygotowuję streamów. Jedyny stream, jaki przygotowałem, to chyba ten, gdzie kurwa organizowałem bitwę freestyle'ową. Naprawdę, ja klikam rozpocznij stream i czasem się dzieje totalne gówno. Czasem się dzieje ale dymy. No i tak to wygląda, no. Kurwa, sprawdziłem się jako spontaniczny streamer i tak już kurczę zostało.
Miłość do widzów. Wiecie, kto mówi, że kocha swoich widzów? Kurwa, ludzie do dziewczynek oglądają Minecrafta 8-letnich.
Zaklaszmy tutaj dla Kuby. Bardzo spostrzegawczy jest Kuba tutaj. No zgadnij, Kubusiu, skąd się zaczęło wielkie serduszko i miłość do widzów. Od oglądania Klaudusiek i wielkich serduszek dla was dziękuję bardzo.
Cześć, witam moi drodzy, witam, witam serdecznie, zbierajmy się, zbierajmy, witam, witam.
To jest chyba jedyna streamerka, która w 25 minucie streama dalej się wita.
To tylko dzięki wam, także naprawdę dziękuję bardzo, ogromne serduszko dla was, że Tak się rozwijamy. To ważne jest.
Zasługujesz na więcej jeszcze, Klaudia.
Wam bardzo dziękuję.
Ogromne serduszko dla ciebie.
To tak.
Także jeżeli nie masz pojęcia na jakiś temat, no to czasem kurwa warto nie mówić, po prostu. Wszystko się kurwa zaczęło od Klaudusiek. Czy ja wcześniej mówiłem, no widzowie, zwaliłbym wam gruchę. Nie, to się wszystko zaczęło, odkąd sobie obejrzałem, nie wiem, jakiegoś blowka i czy Klaudusiek, która mówi, no jak będzie 3000 widzów, to zadzwonię do dwóch osób. Wyłączałem kamerkę i mówiłem, że na 6000 włączę kamerkę. No kurwa. Dlatego jak nie wiesz, nie mów.
Ośmioletni chłopczyk w okularach później ci wejdzie do przeciwnego youtubera, streamera i powie, ty kurwa jebana! Bo jest ziomkiem Xayoo.
To prawda, że jak widz się poczuje zauważony, to odczuwa większą więź. Na przykład Michaś, który oglądał twojego streama 4 lata, ostatnio przyszedł do mnie i się zdziwił, że po chwili został zauważony, a tam został zwyzywany od randomów i spermabanowany. No kurwa. Ja streamuję dla widzów, no. Może ty streamujesz, żeby sobie walili konia, bo zajebiście klikasz kledzikiem, albo grasz w Hiszpanii. Nie chcę, kurwa, żeby nikt mnie podziwiał, naprawdę. Ja tu nie jestem blogerką modową, która sobie wstawia, kurwa, śniadanie czy kawę ze Starbucksa i patrzcie, kurwa, biedaki pierdolone, co ja tutaj mam dla was.
Z Marcinem też graliśmy duoski, razem graliśmy. Wiecie, kiedy przestaliśmy z Marcinem gadać? Kiedy Marcin nagle miał więcej widzów. Marcin kurwa nie odpisał, bo Marcin nawet nie chciał zagrać duoska.
Pierwsze może odpowiem na duet, bo z duetem to jest tak, że wiecie, kiedy Kuba chciał ze mną cokolwiek zagrać kiedyś? 2016 rok, kwiecień, napisał do mnie, czyli rok temu 2 miesiące. Napisał do mnie, czy nie zagram z nim tej serii na YouTube'a, co on tam nagrał z Tabasco i z kimś tam. Ja powiedziałem, że spoko, jak będę miał kamerkę. No ale, że kamerkę miałem dopiero 3 miesiące później, temat ucichł, każdy o tym zapomniał, to nie zagraliśmy. Nie wiem, pisaliśmy sobie tam jakieś luźne rzeczy 8 miesięcy temu, no musiałbym teraz Facebooka sprawdzić i tyle. I także Kuba nie może wiedzieć, czy ja nie chcę z nim zagrać duo, nie, bo się mnie nie pytał, kurwa, przez ostatni rok i 2 miesiące. Nie zapytał się nic a nic.
Marcina też hostowaliśmy.
Naprawdę, nie pamiętam, żeby Kuba mnie hostował. Na 100% mnie Overpow nie hostował nigdy. I Krzysztof mnie zhostował parę razy rzeczywiście. No ale to jest sytuacja, o której mówię. Ja do Krzysztofa kompletnie nic nie mam. Krzysztof się wypowiedział spokojnie.
Ale jak już trochę się wybił, no to teraz każdy jest chujowym streamerem.
Wiecie, ja tak nigdy nie powiedziałem. Ja kiedyś zaczepiałem, ale to każdy zaczepiał, wiecie co? Ja miałem 1000 widzów, coś tam się pośmiałem. Miałem 500 widzów, coś tam się pośmiałem. 3000, coś tam się pośmiałem i nagle kurwa, no, to nie tak, to nie tak. Ja dostawałem szoty cały czas, wiecie co? Skąd zacząłem robić jakieś rzeczy i to się zaczęło robić popularne, to ludzie zaczęli na przykład donatować Kubona, zrób zadymkę, czy Overpowa, zrób zadymkę, czy coś. I każdy robił zadymkę i wiecie, no taka śmiechawka albo Nie będę tego gówna robił albo coś, wiecie, takie kurwa no szczypanie się. Ale ja się z nikim realnie nie szczypałem. Raz powiedziałem o, nie wiem, zaczynając streamerkę, o, Kuba chyba wywąchał konkurencję. Czy tam coś pewnie kurwa o nie wkładaniu nosa w nie swoje sprawy, gdzie to był taki powiedzmy klasyk, okej? Patrzcie, Krzysiek, z Krzyśkiem grałem duo kurwa 2 miesiące temu jeszcze. Ja miałem wtedy przy tym duosku 6000 widzów, Krzysiek miał 1K. Przecież ja nie powinienem wtedy z Krzysztofem grać, powinienem go osrać. Na chuj mi to było. Wybijałem jakiegoś mniejszego streamera. No Kuba, nie napisałeś do mnie na Facebooku, nie spytałeś mnie o duet, nie napisałeś do mnie na LoLu, więc skąd ty to kurwa wiesz, powiedz mi. Grałem duet, grałem duet i grałem duet, dopóki stwierdziłem, że Remek mnie zawiódł. Wiecie, no jeżeli ja piszę do kogoś, żeby mi podał coś tam, on mi pisze, kurwa, zobacz se na moim Twitchu, nie wiem, że mu chyba kurwa link w Ceneo kliknął, czy... No nie powiem ci, niczego ci nie powiem. Wiecie, ja na przykład pytałem, jak to mniej więcej wygląda z tymi dealami jako początkujący streamer Remka, bo nie chciałem się dać zrobić w chuja, nie? Nie wiedziałem, ile zarabiają streamerzy, nie wiedziałem nic. Pytałem Remka, ile mniej więcej to tam, wiesz, nie? Działa. On, no nie powiem ci, im mniej wiesz, tym lepiej śpisz, nie? No wiecie, no mnie wkurwiało takie coś, no bo gramy sobie te duety, coś tam ziomki, gadamy sobie nawet prywatnie, a typ ma nagle problem, jak się go spytałem, kurwa, o coś, gdzie może mi naprawdę pomóc, bo nie wiem po prostu, bo kurwa nie wiem, jak sobie poradzić w tamtej sytuacji. Powiedz mi, jak wyglądają te deale, jak to się umawia, umowa, czy PayPal, czy co, czy na słowo honoru. Im mniej wiesz, tym lepiej śpisz. No kurwa, to stwierdziłem, że w takim razie się pierdol po prostu, no.
Jest taka grupa esportowe świry, pozdrawiam. Jest tam taki clown. I ten clown pisał coś, że Xayoo zagrał chujowo. Ten typ nagle tak Xayoo do tego typa: ty kurwy jebana, zarabiam, mam dniówkę ponad 500.
Taki klaun na grupce. Dokładnie tak. Wygraliśmy na nich pierwszą gierkę, typ nic nie zrobił, przegraliśmy drugą, przegraliśmy trzecią, typ dalej nic nie zrobił. A potem napisał, nie wiem dlaczego każdy zostawia mi Eliskę open, bla bla bla. Marcin Pawlak jest osobą, która czas mojego w Reason Gaming mówi, ja mam lepszego Lisina, ja nie wiem co on kurwa tam robi, jebać, jebać i się nie bać. Typ, którego 3 razy zbanowałem na mojej grupie, na 3 oddzielnych kontach, czy to zapasowy, czy Marcin Miłosz Pawlak, bo po prostu robił wszystko kurwa, żeby pokazać, że on jest w moim środowisku. Typ się cały czas atencjonował, snajpił mnie kurwa na solo kolejce, podchodził do mnie na Good Game Expo i mówił: Marcin, zrobimy sobie zdjęcie? Marcin, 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 zrób zadymkę. Napisałem, zostawiliśmy listkę open, bo jesteś totalnym ściekiem, zostałeś out wszystko we wszystkich 3 grach, pogratuluj drużynce wygrania ci 500 zł nagród rzeczowych, moja dniówka na tym evencie, ale fajnie, że się starasz. Nie nadążam nad tempem, w jakim się rozwijasz. 3 lata temu mówiłeś, że jesteś lepszym listem ode mnie. Dzisiaj wygrywasz finał prestiżowego turnieju na moją kozacką drużynę. Może za 2 lata Julia Majchrzak poda ci rękę. Clown. Dokładnie tak.
Każdy streamer może pewnie analizować trendy.
Ja na Twitch TV czy dla wiedzy ogólnej bekę i śmieszkowanie i parodiowanie Klaudusiek stworzyłem. To nie był trend, który podłapałem. Tak samo sparodiowałem se raz zadymkę, ona została podłapana, ja ją wyczerpałem i tyle. A ty już trzeci raz mówisz o tej zadymce. Naprawdę, ja kocham takie szufladkowanie.
Bajku, ty wiesz, że to co robi jest kurwa udawane i jest sztuczne. I wiesz, że jest takim kumplem do rany przyłóż, no.
Kuba, wiesz, że to co ty robisz jest chujowe, dlatego boli cię dupa. Tak? Dokładnie tak.
Nie pisz na TS? Nie. To jest zakłamana osoba i fałszywa.
O, widzicie?
Więc nie będę z fałszywą osobą gadał jak
To jest mi między innymi dlatego nie chciałem tego robić z czatem, ani kurwa na ciepło. Bo Kuba tutaj jest już tak pochłonięty tym, że on typowy kurwa memik z jestem na kers czy coś takiego <laughs> będzie kurwa przykładał na to, że czat kurwa mówi prawdę. <laughs> Twitchowy czat powiedział prawdę. Jak jest drama. No chyba XD.
Tylko tak, ja mam zajebisty content, bo jeżdżę rowerem, kurwa, mać w kółko po domu.
Widzicie, Kubę to boli i on nie rozumie. On jest za bardzo kurwa zamknięty w swoim myśleniu, żeby to zrozumieć. Raz się przejechałem rowerkiem. Dobra, dwa, bo dostałem za to łącznie kurwa chyba z $50, żeby się przejechać dwa razy rowerkiem. Kuba, jak wszedłeś na te 2 sekundy, to nie znaczy kurwa, że ja cały czas jeżdżę rowerkiem.
Bo jebany Veggie pół roku cię uczył, żeś potrafił zrobić kurwa jednego ganka.
Reggie nie był z nami nawet pół roku. Tak, tak tylko mówię. Kuba ma coś strasznie z tym pół roku, kurwa.
A mnie jakoś nie zgniecie, bo ja 4 lata.
<laughs> Mnie gość nie zgniecie, kurwa. Właśnie, widzicie, to jest cała ta podszewka, kurwa, siedząca. Ja 4 lata jestem na tej scenie, nikt mnie nie zmiecie, jestem kurwa nie do ruszenia, jestem KBON. Skurwysynu, dzieciak. Jedyne co zrobiłeś w życiu to Dragon Lordy zabijałeś i grałeś w Ligę Legend. Matury nie ma, oczytany nie jesteś, dlatego to boli, ja rozumiem.
Pół roku znajomości, udawanie, że jest kumplem i jest jebanym kłamcą.
Może trochę udawałem na koniec, żebyśmy się nie pospinali w drużynce. Bo ja wolę powiedzieć, no spróbujmy chłopaki, zamiast powiedzieć, ty kurwa bufonie, przestań się wkurwiać na screamach, tylko graj normalnie i odzywaj się do tej kwana, zamiast stawiać swojego nad kurwa tym, że mamy wygrać w gierkę. Okej? Ja mogłem to zrobić, ale po co? Ja się chciałem dostać do tych jebanych LCS-ów, chciałem być sportowym świrem jeszcze wtedy.
Fałszywym kłamcą.
Możesz przypuszczać, że ktoś cię wyrucha, ale to nie znaczy, że on jest kurwa ruchaczem. Jak ktoś cię wyruchał, to wtedy możesz powiedzieć, że wyruchał ciebie. Można przypuszczać, ale ty wiesz, że tak jest. No wiecie, Xayoo to jest perfekcjonista, inteligentny, on wszystko ma dopracowane, jebie was kurwa tak w czekoladę. On jest kurwa mistrzem manipulacji, tak o marionetkami steruje. Ja jestem głupi, ja jestem za głupi, ja jestem prosty człowiek. Kurwa, dla mnie to ważne, żeby miejsce na plaży, gdzie parawan postawić.
Pierwszy zawsze atakuje streamerów, a jak już ktoś kurwa odpisze, no to on w tym momencie jedyne co potrafi zrobić, to tą osobę starać się skasować.
Powiedziałem, że Krzysztof jest kurwa golemem życiowym. Tam wiecie, teksty w stylu no, dwucyfrowe IQ. Arquel nie ma talentu do grania w tę grę, no po prostu go kurwa nie ma Arquel.
Powiem tak. Osiągnąłem w tej grze więcej niż on.
Ale to wiecie, śmieszki, śmieszki, tak jak coś. A skończyło się na tym, że to Kuba ostatecznie wypluł z siebie personalne wyrzuty, które go bolały już jakiś czas. Co to jest za argument? Ja mówię prawdę, oni są chujowi. Wiecie, co robi Kubon w tym materiale? Kubon mówi, ja jebany tukan, się nie jąkam. Zobaczcie, jak on się jąka, bo jest fałszywy. No co ja mam powiedzieć? No Kubon obrał opcję, kurwa, najprostszą.
O, jeszcze to było fajne, że gada z widzami na TeamSpeaku czasami po streamie.
Jeżeli ja coś mówię o Krzysztofie, to nie znaczy, że mówię o tobie. Rozumiesz? Jeżeli ja rozmawiam z Krzysztofem akurat, że Krzysztof, no u mnie, oprócz tego, że to jest dla Beki, Klaudusiek, to ja rzeczywiście coś dla tych widzów robię. Rozumiesz? Nie rozmawiam z tobą. Naprawdę, nie rozmawiam z tobą. To było do Krzysia. Do Krzysia.
Marcin bierze model swojego streama z YouTube'a i go szykuje po parę godzin dziennie. Ja to bardzo dobrze wiem.
Kuba o tym bardzo dobrze wie. Parę godzin dziennie, panowie. Chcecie zobaczyć scenariusz do mojego streama dzisiejszego? Przymocować mechanizm podnoszenia i opuszczenia fotela. Parę godzin dziennie. Kurwa, przygotowanie streamów. Jak można tak powiedzieć? To jak powiesz takie coś w dyskusji, kurwa, to jesteś skończony, rozumiesz? Zwłaszcza jeżeli mówisz, że kurwa ktoś kimkolwiek manipuluje. Jak możesz powiedzieć, że bardzo dobrze o tym wiesz? No kurwa mać. Kuba po prostu nie wie nic o moim streamie. Ale bardzo dobrze wie, że ja się przygotowuję. Naprawdę jest takie coś jak spontaniczność. Nie wszystko kurwa musi być przygotowane i nie każdy kurwa agresją pokazuje to, że jest zajebiście pewny siebie. Są różne charaktery, różne kurwa inne rzeczy, które mogą świadczyć o tym, czemu to wygląda tak, a nie inaczej. I ja bardzo o tym dobrze wiem, kurwa, że chcesz czy nie, długoterminowo wszystko pójdzie w pizdu. Tylko że ja bardzo dobrze o tym wiem.